W dzisiejszym odcinku otworzymy paczkę za 450 tysięcy, zrobię pika z bohaterem oraz pokażę wam moją nową, wyjątkową ewolucję, którą wy też jeszcze możecie ukończyć. Cześć, tak się macie, tutaj oczywiście Damian, mam nadzieję, że dzień wam mija bardzo dobrze i ja też mam nadzieję, że solidnie rozpoczniemy ten odcinek. Żegnamy event radioaktywnych, których ja będę w miarę dobrze wspominał, ponieważ no, podoba mi się to, że te karty dają inne zgranie, dzięki czemu przetestowałem kilka nowych nazwisk, ale mam nadzieję, że zakończymy to w stylu. Szansa na radioaktywną kartę to 59%. Oczywiście dzisiaj wieczorem stream, zapraszam, ale w razie czego w weekend nie streamuję. Jednak dzisiaj pootwieramy sobie trochę paczek też za FIFA Points, żeby trafić kartę z kolejnego eventu, gdzie no, to będzie taki event rodzinny. My tu nie mamy nic specjalnego, to są żarty, prawda? To będzie Ruben Dias, czyli trafiamy pewnie Shaqiriego w środku, no, że nawet inform tutaj nie wyskakuje. Podwójny walkout 89. Trochę się boję, bo jest mała pula kart wyżej ocenionych złotych. Dobra, Harry Kane, którego chciałem trafić ostatnio. Super fodder. Zobaczmy, kto w środku. Wow. Chyba że duplikat, pewnie duplikat, prawda? Nie? 59% na radioaktywną kartę, typu Shaqiri. Jeden inform. Nie wierzę, może chociaż dostaniemy Messiego na wypożyczenie, co? Na Gvardiol, okej. O, 200 tysięcy kosztuje, ale wygląda bardzo solidnie. Zobaczmy, kto będzie... No, nie no, dla mnie to jest nieprawdopodobne, że tego Messiego naprawdę... No nie wiem, czy komuś się udało trafić go na wypożyczeniu. Jeśli tak, to zazdroszczę, bo naprawdę chociaż te kilka spotkań chciałbym nim zagrać. Szczerze, jeśli lecą takie karty jak Shaqiri, jak ten Milenkowicz, to nie powinien być pik na wypożyczenie. No bądźmy ze sobą szczerzy. To i tak są karty warte Quixel, nic by się nie stało, gdyby to był pik po prostu z kartą, bo dawać coś takiego na wypożyczeniu to jest skandal. Jeśli chodzi o moją kartę po ewolucji, postawiłem na Jakuba Modera. Jest to karta, która przeszła 3 ewolucje. No nie ukrywam, trochę się ostatnio nudziłem i stwierdziłem, że okej, zrobimy to. Ciągle możecie zrobić sobie takiego Modera na ekranie, przedstawiam wam drogę, którą musicie przejść. Wszystko jest za darmo, więc jest to plus i szczerze, według mnie wygląda fajnie. No, piłkarz o ocenie 83 z podaniami ocenionymi na 94. Kupię mu styl gry i sprawdzimy go w lidze weekendowej. Tak wygląda obecnie mój skład, jednak chciałbym mieć trochę więcej zgrania, dlatego sprawdzimy wypożyczonego Ansu Fatiego. Zagrałem nim kilka spotkań i naprawdę przyjemnie się go używało. No i bramkarza nie mam, bo grałem wypożyczonym Casillasem i w razie czego sobie kupię jakiegoś bramkarza z rynku, ale dzięki niemu mamy 33 na 33. No powiem tak, od razu rzucam Modera na głęboką wodę, ale ja myślę, że on się sprawdzi. Ma naprawdę taką potężną sylwetkę, 188, 5 gwiazdek słabszej nogi, prawie że perfekcyjny. Byleby mi tylko prosa nie dało w pierwszym spotkaniu i będzie dobrze. FC 4308, brzmi to tajemniczo, ale widzę tutaj flagi Ukrainy, zawsze się boję tych graczy, oni są naprawdę no spoceni. Powiem tak, gorzej niż tydzień temu być nie może. To chyba było moje najgorsze FUT Champions w ogóle w historii. Może zaczniemy jednak jakimś fajnym akcentem. Salah, jak tam jego finezyjne uderzenia? To jest to, o czym mówiłem. Precyzyjne wykończenie i naprawdę no nie ma różnicy.
Moder, no dobry odbiór, jakiego podania? Aha. Salah i Kylian. Czy poczujemy jego tempo, bo mieli być piłkarze szybsi, używając zwykłego sprintu? Hop, hop! I teraz na prawej nodze 2-0. Taki start mi odpowiada. Problem polega na tym, że tydzień temu ja też zacząłem dobrze. To co, pik z bohaterem? <laughs> Dobra, w tym momencie przepaliłem drugą drużynę, kilku duplikatów udało mi się pozbyć. No co jak co, niskie są wymagania tego bohatera, dlatego zobaczmy, kto tym razem... Di Natale! O, tak jest, panie i panowie, no legenda FIFA 13. Nie spodziewałem się, że trafi coś dobrego, co za miła niespodzianka. Warty około 800, a nawet i 900 tysięcy. No i to mi się podoba, czy on ma jakieś alternatywne pozycje. LS, cudownie. Jestem na tyle podekscytowany, że to wszystko quickselluję. Będę mógł sobie pozwolić na bramkarza, ale mam jeszcze wypożyczonego Van der Sara. No i co mogę powiedzieć? Di Natale wejdzie w drugiej połowie, bo chcę jeszcze przetestować tego Ansu Fatiego, ale no fajnie, fajnie, bo to jest karta, którą chciałem przetestować. Okej, w drugim spotkaniu mierzymy się z Gacki FC, prawdopodobnie Polak. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia i fantastycznego weekendu, zarówno mojemu rywalowi, jak i wam wszystkim. Solidny środek obrony, szanuję za Barnesa, no i ten Ramazani. Nietypowa karta, boję się. Dobrze, Ansu Fati, Kylian Mbappe, no i tutaj musimy zrobić klasyczny zwód Elastico. Szukamy, szukamy kogoś przed polem karnym, uwaga, nie, Moder zamarkowanie, teraz lepsza pozycja! No i niestety nawet rożnego nie będziemy mieli. Uwaga, Putellas, no cholera, Salah. Nie rozumiem, czemu on się cofał zamiast podążać w tempo za Aleksją. Czy mogłem nią uderzyć? Oczywiście, że tak, ale ta gra już no nauczyła mnie szukać jak najpewniejszych sytuacji, no i jestem zły na siebie, ale też Salah powinien lepiej wchodzić. Takie są fakty. Ansu Fati, dobrze, dołożył tutaj nogę. To będzie perfekcyjna centra. Salah! Słupek? Nie no, muszę się bardziej skupić, bo ja ten mecz muszę wygrać. Jeśli chcę liczyć na lepszy bilans niż tydzień temu, to takie spotkania się wygrywa. Rywal jeszcze nie miał żadnej stuprocentowej sytuacji. Jestem ciekaw, czy to mi się uda. Basia! Ajajaj, no nie. Statystyki po pierwszej połowie. 3 strzały z mojej strony, 0 u rywala. Ma znacznie więcej podań, a ja wiem, że muszę coś zmienić. No i co mogę powiedzieć? Czas na debiut Antonio Di Natale. Boję się jednego w tym meczu, że rywal odda jeden strzał. I ten jeden strzał to będzie gol. Gol, który da mu zwycięstwo. Ale nie, pozytywne nastawienie, my to wygrywamy. Dobra, wbiega Van Dijk. Ja naprawdę w niego wierzę. Uwaga! Van Dijk! Tak jest, 1-0. No on potrafi wykończyć w polu karnym, co pokazał w ostatnim meczu. Szczerze? Nie przypuszczałem, że to się uda, no bo serio? Van Dijk? Z nogi? Modera chciałem wpuścić w pole karne, ale no nie mogłem tego zgrać. No nie mogłem strzelić normalnie. Musiałem się skusić na schemat. Przepraszam. Alexia Putellas, Salah. Na precyzyjnym? Wow, chyba nie było, ale jest 2-0. Di Natale, nie było spalonego, ball roll i tak jest, 3-0. Pytanie brzmi, zmiany czy rage quit? Chyba zmiany.
Teraz wbiega Moder, podanie z pierwszej piłki, ale no niestety niedokładne, szkoda. No nie dogonił go Mendy, Salah, 4-0. 4 minuty utrzymać to czyste konto i mam ulepszenie ewolucji, wierzę w siebie. Koniec, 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 dobrze, mamy to. I uwaga, uwaga, Ona Batlle wskakuje na drugi poziom ewolucji, będzie już szybsza, będzie miała lepszą defensywę. Szczerze, już była mega szybka, więc no nie mogę się doczekać, by zagrać nią w tej wersji. Co teraz muszę zrobić? Okej, tak zrobimy to. I będzie miała 6 gwiazdek słabszej nogi. Za adwentowe zadania dostałem pika 1 z 3, a więc zobaczmy, kto teraz do mnie trafi. Uwaga! Milenkowicz. Dobrze, że go przepaliłem na bohatera. Jeszcze Argentynę widziałem oczami wyobraźni. Dobra, tak patrzę na zgranie, to niestety nie mogę zagrać moderem w kolejnym meczu, ale nie zawiódł w tych dwóch spotkaniach, to jest bardzo ważne. Wraca Caicedo, ale nie no, przecież Di Natale trafiłem, nim zagrajmy od pierwszej minuty. Dam jednak odpocząć Salahowi i lecimy. Niestety muszę to przypomnieć, ale tydzień temu, mając ten bilans, trafiłem na trzykrotnego mistrza Luksemburga. Przegrałem 0-8. Mam nadzieję, że tym razem będzie trochę łatwiej. Okej. Fajny składzik, bardzo nietypowy. Przez to boję się jeszcze bardziej. Więc tak w poprzednim spotkaniu Antonio Di Natale zadebiutował z ławki rezerwowych. Teraz, no będzie naszym lewym skrzydłowym, ale też nie wiem, czy nie zamienić go miejscami z Kylianem Mbappe. Zobaczymy, na pewno będę nim grał, nie? A muszę chwilę poczekać. Wchodzi Di Natale, Antonio Di Natale, cyk, finezyjnie! Wow, 1-0. Nie wiem, czy on się ruszał bramkarzem, czy ten trap sam wykonał taki ruch, ale no cieszę się, że Antonio znalazł właśnie to miejsce, które Niemiec zostawił. Jeszcze od poprzeczki, chyba od słupka, poezja. Choć wiecie co, ja tak sobie myślę, przecież prawonożny piłkarz na lewym skrzydle z tymi fineskami, no czego chcieć więcej? Okej, atakujemy, leci Di Natale, mocna piłka do niego, jego obrońca zamulił Serio? Di Natale środkiem, Kylian Mbappé, cyk, odegranie Włochu. Uff, dobrze, że karny, bo nie trafiłem. No tutaj Alexia Putellas pewnie się poczuła, to ona chce wykonać tę jedenastkę. Okej, to mi się podoba. Di Natale, jak na brak stylu gry, bo nie chciało mi się kupować myśliwego, to świetnie sobie tutaj poradził z Frimpongiem. My jednak zrobimy tak. Jest Caicedo, który pokazał już swoje umiejętności ostatnio i prawie to powtórzył. Chłopie, 33 metry, a ty tam ustawiasz piłkarza? Dobra, zróbmy to sprytnie. Di Natale, hop, hop, z powietrza! Ach, wiem, że mogłem wbiec w pole karne, ale to byłoby nudne. No byłem pewien, że zablokuję to Van Dijkiem i... Ojej, najgorzej. Putellas, Putellas, Rajd, Putellas, Alexia, będzie trójka! Kylian Mbappe? O, no cóż, mi dobitka nie mogła wyjść. Van Dijk i znów Alexia Putellas, jej kolejna... No, Jezu, czemu jak biegasz na skrzydle, to biegnij tym skrzydłem do końca. Ja naprawdę nie mogę kontrolować kilku... Znaczy, niby można, ale bez przesady. W tej sytuacji wystarczyłoby Kwara bieg przed siebie, no idealnie by wyszedł, ale nie, no stwierdził, że zejdzie do środka. Ona wbiega w pole karne, ona poda...
Żal mi przeciwnika w tym momencie, o jeny. Tym razem Alexia Putellas na skrzydle, Alexia Putellas, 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 cyk, cyk. Hop. I mamy 4-1. Rywal zniszczony i takiego gola szukałem. No zaczynamy idealnie, 3-0. Na tym etapie tydzień temu już miałem porażkę. <laughs> Dobra, to żeby tak ostatecznie pożegnać radioaktywnych, otworzę paczkę za 1000 FIFA Pointsów. Jest wymienna, żeby co nieco zarobić. Zobaczmy, czy to się uda, czy będziemy mieli chociaż złoty walkout. To będzie Little. A ona ma walkout, ojeny, przepraszam. Nie wiem, ubzdurałem sobie, że jest niżej oceniona, to dobrze. No grosz do grosza i sobie kiedyś Ronaldinho kupię i paczka bonusowa z tej paczki, którą otworzyłem, to będzie Otavio. Okej, ja dziękuję wam za oglądanie, z góry życzę miłego weekendu, do zobaczenia dzisiaj o jakoś 18:50 na Twitchu i oczywiście codziennie na YouTubie. 15:00, czasami wcześniej, czasami później, ale przeważnie w okolicach tej godziny. Trzymajcie się, cześć!